Dzień dobry. No. <laughs> Uśmiechasz się do mamy? No pięknie się uśmiechasz, kochanie. Tak. A teraz jeszcze jakbyś coś powiedziała. Nic nie powiesz? No powiedz coś. Śmieszko mała. Śmieszko. Halo. No co? Ech, ech. A, tu mamusia mówi do ciebie. No, Agatko. No, co to się dzieje? A, kuku. A. Agu. Agu. <laughs> Agu. Agu. Nie dałaś mamie spać w nocy? Nie dałaś? Nie? Pomyślałaś sobie, mama, ja nie śpię, to mama też niech nie śpi, tak? Taka jesteś mała cwaniara. No. Łobuziara taka z ciebie. Tu proszę ładnie coś do mnie powiedzieć. A jajko, jajko. Bułeczko ty. Taki Rysiu Kalisz z ciebie mały. Rysiu Kalisz. Rysiu Kalisz. Nie. Ojejku, nie mówić Rysiu Kalisz na ciebie? Nie mówić? A jak mówić do Agatki? Jak? <laughs> O, o. Ojej. Uuu, postraszymy teraz. O nie. I jeszcze coś tam się odbiło. Dobra, kończymy to. Koniec!